Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Dagana została w zeszłym tygodniu sprzedana, co prawda to mój trening był, ale już pod innym właścicielem, innym trenerem biegła, także całe szczęście, że wygrała Delicja, a nie Dagana. No. Aczkolwiek obydwie kobyły prawie do końca były trenowane przeze mnie, nie? Bo ten tydzień treningu innego to nie sądzę, żeby coś tam jej pomógł. Jest to kobyła, która ma końcem y, troszkę szybkości i bardzo się cieszę, że w końcu mam w stajni y, konia takiego, który nie dość, że trzyma dystans, dobrze skacze, to jeszcze potrafi końcem zafiniszować, czyli przyspiesza końcem, bo do tej pory to miałem takie równe konie, które potrafiły, potrafiły równo galopować przez cały dystans i tym wygrywały. Po prostu męczyły inne konie, a nie mogły czekać do, do samego finiszu.
Obawiałem się Habany, tak jak było, utrzymałem się cały czas jej, bo po prostu to była kobyła do, do pobicia, bardzo to jest mocny też koń, wytrzymały. I w gonitwach przeszkodowych też pokazała w tamtym roku, w tej Wielkiej Wrocławskiej wygrała, w tym roku już jej się tak wyścigi tak nie układają jak ten. Ale jeden wyścig jej się ułożył bardzo dobrze, ja tam byłem trzeci. No i po prostu dzisiaj się zawahała na ostatni płot troszeczkę, bo już nachodziła sama. To było po prostu dla mnie było mm, dużą przewagą, no i się udało, no.
Na początku sezon nam się trochę nie układał, taki trochę, ta pierwsza połowa taka troszkę pechowa była. W drugiej już dużo, dużo lepiej, dużo tych skakanych gonitw wygranych, z tego jestem bardzo zadowolony. No a że drugie miejsce, no trudno, no tak bywa.
Sezon niesamowicie udany. Myślę, że pokazuje, że zeszłoroczny sezon to nie był przypadek, no bo skoro się rozwinęliśmy w tym roku i osiągnęliśmy setkę, no sto tysięcy publiczności, przekroczyliśmy właśnie dzisiaj, no to pokazuje, że rzeczywiście wyścigi konne we Wrocławiu się przyjęły, są świetne. sto pięćdziesiąt koni startujących z zewnątrz, sto z całej Polski, pięćdziesiąt, które przyjechały z zagranicy, z krajów takich jak Czechy w większości, Słowacja i Niemcy.
Ludzi przez cały sezon było dużo, to już wiemy. <laughs> Oby tak dalej. Rozwijamy się. Jako jeździec też wygrałam dziewięć gonitw, najwięcej we Wrocławiu. Także też jest czym się cieszyć.
Bardzo się rozwija tor wyścigowy, jeśli chodzi o, o przeszkody, jesteśmy coraz wyżej, jestem bardzo zadowolony.
Zmiana rasy koni biegających na konie pełnej krwi na pewno podniosła prestiż toru. Jest więcej przyjezdnych koni, wyścigi są przez to bardziej atrakcyjne. Nie tylko biegamy w, w, w własnym sosie, jak to można powiedzieć, tylko te konie przychodzą i z Warszawy, i z Niemiec, i z Czech. I przez to wyścigi się robią bardziej atrakcyjne. Frekwencja, uważam, bardzo poprawiła się, ludzie są zadowoleni. Niezła gastronomia, myślę, że nie, niezłe widowisko i to przyciąga tych wszystkich ludzi.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.